I na sam koniec, jesteś przesądna? Chodzisz do wróżki albo wierzysz w taką magię?
E, wiesz co, kiedyś chodziłam, ale <laughs> przyznam się, że to dla mnie nigdy nie było coś, co się później na przykład coś powiedziała i, i coś się z, z, w tym kierunku stanęło. Często właśnie mówię, co było niby, a, i, i wiesz, przeczytały, czy wiesz, coś tam, do końca nie mogę powiedzieć, że mam jakąś favorite, gdzie mogę powiedzieć, że wow, super.
Mhm. Przeczytały. A co takiego najbardziej abstrakcyjnego ci powiedziała, że wiesz, wychodzisz od niej i mówisz, o, siadam i czekam.
Wiesz co, ja, znaczy ja zawsze szłam taka bardziej whatever, co wiesz, że, że szłam tak bardziej z, zobaczyć, co tam powie, ale nie to, że jejku coś powiedziała i na to czekałam. Tak naprawdę wszystko powiedziała, to co już e, naprawdę mogłam osiągnąć sama, to tak nic nie mówiła takiego, wiesz, e, szokująco, co mogę ci powiedzieć, żeby, żeby było takie wow, czekam na to, nie.
Żebym zemdlał.